Zawsze fajnie sobie podsumować rok, więc chyba trzeci rok z rzędu nagrywam podsumowanie finansowe mojej działalności internetowej. Tak jak widzicie, na pierwszy rzut leci tutaj kanał na YouTubie. Muszę wam powiedzieć, że w tym roku miałem naprawdę duże wzloty i upadki, jeżeli chodzi o kanał na YouTubie. Tak jak widzicie, przez cały rok wleciało tutaj cztery tysiące czterysta dolarów. Dla porównania, czy da się tutaj poprzedni rok zobaczyć? Myślę, że powinno się dać, więc zerknijmy, jak to było w poprzednim roku. Teraz te stawki YouTube'owe poszły w górę, ale w moim przypadku większa część tych wyświetleń w tym roku była chyba z shortsów, takie mam wrażenie, bo zobaczcie, w zeszłym roku trzy przecinek sześć miliona wyświetleń, trzy tysiące dwieście dolarów przychody, no a w tym roku dwa razy więcej, a tysiąc dolarów różnicy. To właśnie przez te shortsy. Shortsy generują chore wyświetlenia, naprawdę. Ten algorytm jest jakiś strasznie dziwny, no ale nie przekłada się to na zarobki, no bo po prostu YouTube tam mniej reklam daje radę wtrynić. No i zauważcie, najlepsze wszystkie filmy, które <laughs> robiły najlepsze wyświetlenia, no to tutaj shortsy. Na dziewiątym miejscu dopiero znalazł się film analiza z mojego turnieju. W ogóle filmik z poprzedniego roku, zauważcie, osiemnastego października, który zrobił w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku osiemdziesiąt osiem tysięcy wyświetleń. Fajnie się zakręcił. I to jest coś, czego ludzie nie rozumieją o YouTubie. Sam się spotkałem z tym, jak brałem kredyt w banku, ponieważ te filmy, które nagrałeś rok temu, dwa lata temu, trzy lata temu, one cały czas są wyświetlane, cały czas ludzie je oglądają, więc e, no, jeżeli się nagrało tysiąc filmów, to e, te wyświetlenia będą e, wpadały nawet jeżeli się nic nie nagrywa. E, a w banku ciekawa historia w sumie, bo poszedłem po kredyt na siedzibę mojego klubu szachowego, e, w, w której to też biuro chcę zrobić, e, i no właśnie tam musiałem biznesplan napisać i pani w banku mi tam pokreśliła w tym biznesplanie, bo tam napisałem, że mój kanał generuje tam kilkaset ty- tysięcy wyświetleń e, miesięcznie, no a ona sobie policzyła filmy, które opublikowałem w danym miesiącu i jej tam wyszło znacznie, znacznie mniej i mi kazała zmienić, że to się nie zgadza, już tam nie chciałem się kłócić, ale no widać, że ludzie nie rozumieją, że te poprzednie filmy dalej są aktywne. Czasami nawet dochodzi do takich śmiesznych sytuacji, że jakiś filmik z dwa tysiące osiemnastego roku nagle robi trzysta tysięcy wyświetleń. No niezbadane są te wyniki algorytmu. No i zauważcie, że tutaj naprawdę bardzo duże wyświetlenia robiłem w marcu z jakiegoś powodu, później spadek, w kwietniu też nieźle, no a później w wakacje, no to totalna jazda w dół. Październik był najgorszym miesiącem, no i teraz dopiero pomału, pomału kanał wraca na prawidłowe tory. No, spowodowane było to wieloma czynnikami. Miałem po prostu bardzo, bardzo dużo pracy na chess kropka com Polska, no a też dodatkowo przygotowania do ślubu mi bardzo dużo czasu zabierały. No i później chciałem sobie po prostu odsapnąć, więc tutaj była pierwsza Liga Seniorów, wyjazd na Dominikanę, miałem spotkanie pracowników chess kropka coma, po prostu nic mi się nie chciało robić wtedy, nie nagrywałem filmów, no i widać, że tutaj algorytm mnie za to pokarał, no ale teraz już znacznie aktywniej, znacznie aktywniej działam i to oddaję. No i tak jak widzicie, plus dwanaście tysięcy subskrybentów w tym roku wjechało, więc subskrybentów, o, wskoczył jeszcze jeden kolejny akurat, czterdzieści dwa tysiące jest aktualnie. Niestety kurs dolara bardzo spadł, więc wjechało tutaj siedemnaście tysięcy sześćset, teraz jest w okolicach czterech złotych. No piękne czasy, kiedy było po cztery i pół, a nawet, nawet momentami więcej. No ale cóż, są plusy, są minusy. Najgorzej sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o mojego Twitcha, gdyż no, w tym roku bardzo, bardzo się skupiłem na streamowaniu, komentowaniu różnych turniejów na chess kropka com Polska, więc jakiekolwiek transmisje na moim prywatnym kanale, no to robiłem tak totalnie od przypadku do przypadku, właściwie prawie że tylko środowe areny streamerów streamowałem, no i też nie odpalam reklam, więc z tych reklam też mało co tutaj wpada, chociaż na Twitchu i tak z tych reklam jakie, jakiegoś sianka nie ma, więc tutaj wjechało dwieście pięćdziesiąt cztery dolary za sto trzydzieści pięć godzin streamowania. No ale oczywiście większość czasu spędziłem na chess kropka com Polska, tam streamowałem naprawdę bardzo dużo w tym roku. No niestety nie jestem w stanie się <laughs> rozdwoić, więc mój prywatny kanał poszedł tutaj mocno w odstawkę. Więc tutaj dla prostszego rachunku to sobie policzymy Po prostu po tym kursie cztery, no ten kurs się oczywiście waha, ale tak żeby było łatwiej, no to policzmy w ten sposób, więc to jest kasa, którą zarobiłem z działalności twitchowo-youtubowej. Ewidentnie YouTube znacznie lepiej oddaje. Duża część kasy, która wpływa na moje konto, jest oczywiście też z chess kropka com, ponieważ mam kod afiliacyjny i działa to w ten sposób, że jeżeli kupisz konto premium z mojego reflinka, to ty dostajesz dokładnie to samo, co byś dostał, gdybyś kupił normalnie, ale ja dostaję trzydzieści procent całej kasy, którą wydasz kiedykolwiek na chess kropka comie, więc bardzo fajne dla mnie oczywiście. I przez cały rok uzbierało się tutaj trzy tysiące dwieście szesnaście dolarów. Przyznam szczerze, aż w szoku byłem, że tak dużo. W jednym miesiącu w ogóle pięćset dolarów wjechało, także naprawdę super. Właśnie też dlatego lubię nagrać to podsumowanie, bo tak jak robię księgowość miesiąc w miesiąc, no to oczywiście mam na uwadze, ile mi tam wpada, ale jednak tak jest dużo takich małych kwot, które nie robią wrażenia, ale przez cały rok fajnie się sumują się do fajnych, fajnych już kwot, więc tutaj wjechało dwanaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt cztery, więc naprawdę bardzo dużo. Przyznam szczerze, w szoku jestem, dlaczego inni youtuberzy, streamerzy szachowi tak aktywnie z tego nie korzystają, bo ja ogólnie działa to w ten sposób, że jeżeli wysyłam jakiś link do chess kropka coma, no to dodaję na koniec to ref I D, nie? I po prostu ja mam taki nawyk, że dodaję to wszędzie, nie? Czyli wrzucam na mojego Facebooka jakiś artykuł, dodaję to, gdzieś tam cokolwiek wysyłam, dodaję to. No i po prostu tak grosz do grosza, no i się zbierają zawodnicy, którzy z tego mojego reflinka się się rejestrują. No i powiem wam, że są ludzie, co na przykład od trzech czterech lat już regularnie kupują konto premium na chess kropka comie, bo tutaj mam też niki wypisane, więc też widzę, więc naprawdę regularnie tutaj kasa mi z tego wpada. No i też przy okazji bardzo fajnie, że przez tyle lat ktoś z chess kropka coma korzysta, no to znaczy, że naprawdę mu to pasuje, więc jeżeli kupujesz konto premium na chess kropka comie, koniecznie z mojego reflinka znajdziesz w opisie do tego nagrania. Ty nic nie dostaniesz, a ja dostanę dużo, także fajny interes. Ale też, żeby nie było, Od dłuższego czasu nagabuję dyrektorów chess kropka coma, żeby wprowadzili coś takiego, że na przykład jest kod Dawid Szachuje, że kupując premium na chess kropka comie wpisujesz tam na koniec Dawid Szachuje i na przykład dostajesz nie wiem, piętnaście procent zniżki, a ja dostaję jeszcze piętnaście procent z tego, co tam wydasz. Nawet szczerze mówiąc wolałbym taki układ, ale tego, tego nie wprowadzili. A tak, tak wydaje mi się, że fajnie, jak ja kogoś przyciągnę na stronie, on dostanie jakąś zniżkę, ja dostanę z tego część. Bardziej by mi się coś takiego podobało. Taki układ mam właśnie z szachowo kropka p l, bo pierwotnie mi tam proponowano, że po prostu ja będę dostawał procent, ale stwierdziłem, że fajniej by było, żebym ja coś dostał, żeby widz coś dostał, więc macie właśnie zniżkę dziesięć procent na szachowo kropka p l z moim kodem. Także być może na chess kropka comie też coś takiego zostanie wprowadzone. Przede wszystkim, i to uwierzcie mi, od lat nagabuję, żeby wprowadzono nowe formy płatności, no przede wszystkim blika, przelew, wiecie, tego typu rzeczy. Tylko po prostu no ciężkie jest to z prawniczego punktu widzenia do ogarnięcia, no wiecie, to jest ogromna firma, więc ciężko coś takiego zrobić, ale teraz byłem na spotkaniu pracowników chess kropka coma w, w zeszłym roku i właśnie z Denym Ręszem o tym gadałem i wydaje mi się, że tak go przekonałem, nie? Że to fajne by było, żeby to wprowadzić, no ale zobaczymy, ile się zejdzie, zanim <laughs> będzie można blikiem na chess kropka comie płacić. No bo wydaje mi się, że to jest super sposób płatności, nie? Bo to moment idzie i sam z tego korzystam cały czas. No i też widzę, że w moim sklepie z kursami mnóstwo osób płaci blikiem, więc wydaje mi się, że chess kropka com bardzo dużo by na tym zyskał. No ale cóż, czekamy. Ale muszę wam powiedzieć, że totalnym hitem tegorocznym była sprzedaż moich kursów, która no, poleciała w jakieś niezbadane przestworza. Oczywiście z tego trzeba trochę odjąć, ponieważ w grudniu, trzydziestego pierwszego grudnia uruchomiłem przez, przed, przed sprzedaż, nie wiem jak to nazwać. No w każdym razie można było zapisać się do mm, Stowarzyszenia Szachistów Cebularz Lublin, e, więc no i dużo osób już trzydziestego pierwszego grudnia się zapisało. E, chyba tam wyszło Kurczę, chyba to przelew z siedem tysięcy coś zrobiłem na konto Cebularza Lublin, no bo ja oczywiście tylko jestem tutaj pośrednikiem dla stowarzyszenia, więc cała ta kasa, którą płacicie jako składki członkowskie, no to ja na koniec miesiąca wysyłam na konto Cebularza, więc już grudniowy przelew poszedł. No ale tak czy siak, no ja tutaj po prostu w szoku jestem, nie? Tu w marcu już myślałem, kurde, co tu się odwala, nie? Kursów za jedenaście tysięcy polskich złotych poszło, także bardzo, bardzo mi miło, muszę przyznać. tysiąc trzysta zakupionych produktów w ogóle, tysiąc trzysta kursów, ponad tysiąc zamówień, naprawdę super. W ogóle jakoś zwrotów tutaj bardzo, bardzo mało. Więc też nie wiem, czy to wszystkie zwroty, bo wydaje mi się, że ich było kilka więcej, ale nie jestem przekonany. Może z jakiegoś powodu tutaj w statystykach nie zostały ujęte. Wydaje mi się, że tych zwrotów było coś rzędu kilkanaście. Te, tego rodzaju ilość, więc no, jestem zadowolony, no bo to oczywiście oznacza, że mm, zawodnikom, którzy zakupili moje kursy, no to te kursy y, przypadły do gustu, y, więc oczywiście super. Y, czyli z tego wszystkiego wychodzi, że no ewidentnie y, kursy y, były tutaj y, hitem tegorocznym. I sumuje się to do takiej kwoty. Oczywiście się tutaj nie ma co tak podniecać, bo jeszcze z tego dwadzieścia trzy procent V A T musiałem zapłacić, więc ten V A T odpada. No, moja działalność, ja jestem na ryczałcie, więc nie mogę odliczać kosztów, ale no to specjalnie na ten ryczałt przeszedłem, no bo tych kosztów praktycznie nie mam, nie? No bo w porównaniu do tych przychodów, no to tam jakieś koszty serwera i tak dalej, no to są małe. Właściwie większość moich kosztów no to są właśnie podatki. Więc dwadzieścia trzy procent V A T u z tego odpada, no i jeszcze podatek dochodowy z tego odpada, no ale i tak kolosalna kwota, także no po prostu dziękuję widzowie, bo to dzięki wam oczywiście mogę sobie fajne projekty typu Cebularz Lublin odpalać, bo muszę wam powiedzieć, że na tą siedzibę Cebularza to no mocno się spłukałem, prawie, prawie całe oszczędności wydałem na wkład własny i remont, ale myślę, że będzie, będzie superowo. I muszę powiedzieć, że fajne jest to nagrywanie na YouTube'a w taki otwarty sposób, bo jest to dosyć przyjemny do oglądania pamiętniczek. Odpaliłem, w ogóle w tym samym swetrze siedzę. Albo, bo mam dwa takie bordowe, albo, albo ten sam, albo podobny. E, więc w ogóle w zeszłym roku Kursów kupiliście na kwotę, a nie widać tutaj, siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem złotych, więc prawie, nie no w sumie tak, dwa, dwa razy więcej, dwa razy więcej kursów w tym roku zakupiliście, także oczywiście super. I tutaj podliczałem też na poprzednim nagraniu te wszystkie rzeczy i YouTube, Twitch i ten ref, reflink chess kropka comowy, wtedy wyszło to siedem tysięcy dolarów, tak?
Sumę. Naj... Liczyłem to poza nagraniem. I teraz coś.
Tak, tak, siedem tysięcy dolarów, no więc też no, podobna kwota, tak? Bo z tego co pamiętam, tam było to trzydzieści, trzydzieści, czterdzieści tysięcy coś, czy, czy trzydzieści tysięcy coś, coś takiego, więc podobnie, ale no jeżeli chodzi o kursy, no to tutaj wystrzeliła sytuacja mocarnie i w ogóle przede wszystkim fajne jest to, że cały czas mam nowe pomysły na kursy, mało tego, mam analizy gotowe, no bo oczywiście jak aktywnie grałem w turniejach, dla tych co nie pamiętają, to w maju przeszedłem sobie na emeryturę szachową, więc jak grałem w turniejach, no to analizowałem dużo rzeczy, więc mam przygotowane materiały na mnóstwo nowych, fajnych kursów. Tylko kurczę, przez to komentowanie, nagrywanie na YouTube'a notorycznie nie mam czasu, żeby to wszystko ponagrywać, ale takie kilka nowych kursów w roku chciałbym wypuszczać, także kolejne fajne kursiki będą wlatywały do sklepu.